Ta dwójka udaje małżeństwo. Jirori i Akari są uczniami trzeciej klasy liceum. Ich szkoła ma dość nietypowy system, program nauczania. Uczniowie w trzeciej klasie dobierają się w parę, niestety przypadkowo, i muszą razem żyć, jako udawane małżeństwo. Oczywiście mówimy tu tylko o takiej sferze, nazwijmy to zachowań, a nie nic więcej. Na nieszczęście nasza dwójka bohaterów, czyli Jiro i Akari, mają całkowicie inne wyobrażenie o osobie, z którą zostaną dobrane. Niestety zrządzenie losu złączyło ich razem. Aby zmienić parę, ta dwójka musi osiągnąć poziom A. To oznacza, że muszą być bardzo, bardzo zżyci, teoretycznie, według punktacji, która tam obowiązuje. Będą musieli udawać, że się dogadują, mimo że tak naprawdę się nie znoszą. Chociaż, czy na pewno? Mam dzisiaj dla was anime, które jest fajne i przyjemne do oglądnięcia. Klasyczny dwunastoodcinkowy romans anime o rodzącym się uczuciu między dwójką zupełnie odmiennych osób. Chłopakowi, który jest nerdem, i dziewczynie, która jest najpiękniejszą ponoć i najbardziej, hmm, jakby to ująć, zabawową dziewczyną w całej szkole. Czy im się to uda? Anime nazywa się More Than Marriage, Couple But Not Lovers. Pytanie do was, będziecie oglądać? Jeśli tak, zaobserwujcie, zapiszcie sobie, aby nie zapomnieć i czekajcie na kolejne polecajki.